Siemanko, tu Retro Burger. Dzisiaj pokażę wam moją ulubioną strategię na Atari, a mianowicie jest to gra Star Wars, czyli tak zwane gry wojenne. Może odpalmy sobie gierkę. Gra oparta na filmie pod tym samym tytułem, czyli naszym zadaniem jest bronić Stanów Zjednoczonych przed najeźdźcą rosyjskim. Tutaj wybieramy sobie poziom trudności. Może pierwszy. No i ruszamy takim kursorem. Tutaj ekran dzieli się na 6 części A, B, C, D, E, F. No i widać mapę Stanów Zjednoczonych. Tutaj lata nam satelita. A te białe punkciki to są wrogowie, których trzeba namierzyć i zestrzelić. Te cyferki tutaj po prawej stronie to jest status zagrożenia. No i może użyjemy sobie satelity. Satelitą można łatwo strzelać. A, zdążę, jeszcze zdążę. Dobra. Tu nie mamy satelity, ale rodzaj broni wybieramy naciskając i przytrzymując fire. No i joyem w zależności w lewo, w prawo, do góry, w dół. No do góry, w dół tutaj nie można, bo nie ma ani satelity, a no już jest. Jest satelita. I pyk. Tam mamy 3, więc tutaj... O, już nam zestrzelił. I ważna uwaga, każdy rodzaj wrogiego wojska możemy zestrzelić tylko tym samym rodzajem wojska, czyli samolot samolotami, te kreseczki białe rakietami, a satelitą możemy zestrzelać wszystko. Idziemy sobie do B.
No jednak można samolotami też rakiety zestrzelać. Tutaj pykniemy sobie satelitą. Okej. Najlepiej kierować się tam, gdzie jest satelita, ponieważ satelitą najprościej można ich wszystkich zestrzelać. Ach, zaraz mi zestrzelą! O kurczę, ile ich tu się uzbierało. Nie wiem, czy rakiety mają ograniczony zasięg, także... Ale tam mamy dwójeczkę, to trzeba tutaj... A nie doleci. Dobra, i tu będzie satelita teraz tu, za chwilę. Dobra, mamy satelitę. A, wyszło się. Z ekranu wyszło.
O kurczę, tu już mamy jedyneczkę. Niedobrze. Ale czas się kończy. Nie doprowadziliśmy do upadku Stanów Zjednoczonych, także wygrywamy. Wygrywamy gry wojenne. Dobra, okej, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, Retro Burger, cześć.